Siema, to Jakubuś.
Siema, a ja Maksio.
Witamy w naszej kuchni informatycznej.
Grzejemy tu procesory oraz odpowiadamy na wasze pytania. Jaki przedmiot najlepiej lubisz?
No myślę, że ja najbardziej lubię przerwę, to jest mój ulubiony przedmiot, lubię sobie kanapeczkę zjeść i wypić piciu.
Czy trzeba umieć grać w gry, żeby być na profilu e-sportowym?
Nie, nie trzeba umieć grać, uczymy się grać, też jestem słaby. W CS-ie GO zawsze miałem staty na minusie, także... Ale już jest lepiej. <laughs>
Czemu akurat wybrałeś informatykę i czemu akurat Gronowo?
Wybrałem informatyka? No bo dla mnie to jest ciekawy zawód i dużo się mogę w nim nauczyć. Wybrałem szkołę w Gronowie, no bo myślę, że dobry miałem dostęp do niej. No i generalnie słyszałem, że atmosfera w niej jest przyjemna. Czy ktoś z twoich znajomych też poszedł do Gronowa? Na jaki kierunek?
No to z mojego grona znajomych to przyszli tu koledzy oraz koleżanka. Koleżanka przyszła na technika logistyka, a koledzy na rolnika. Mam daleko do szkoły, co teraz? Czy jest internat? Jaka tam atmosfera? Mieszkasz w internacie?
No ja mam akurat daleko do szkoły, ale nadal jeżdżę autobusem. Ale myślę, że w internacie jest dobra atmosfera, jest na pewno dużo miejsc. No i ogółem można dobrze się bawić w nim.
W której klasie jesteś? Ciężko jest?
Jestem w pierwszej klasie. No myślę, że trzeba w niej się trochę uczyć, bo bez uczenia no nie da się. Po prostu. Tam. Czy w szkole jest sklepik?
No jest sklepik, obsługuje tam bardzo miła pani, polecam serdecznie. Dobre bułeczki są.
Bułeczki?
Ta.
Z masełkiem? Z czym tam bułki są?
O, na przykład hamburger.
Jakie macie wyposażenie, na czym pracujecie?
Oto pracujemy na procesorze AMD Ryzen 7 1800X i karcie graficznej GTX 1060.
Czy są jakieś dodatkowe rzeczy, jakieś kursy?
No są w naszej szkole na przykład z e-sportu, bądź z druku 3D, bądź na przykład curlingu, czyli rzeźbienia w owocach.
Jedna z nielicznych szkół, gdzie jest esport. Jak to wygląda?
No to wiadomo, że na e-sporcie ciągle nie gramy, tylko czegoś się jeszcze tam uczymy. Na przykład, nie wiem, różnych taktyk, zagrań, ale głównie to wchodzimy, rozkładamy się, odpalamy sprzęt, odpalamy swoją grę. Jest podział na grupy, FPS-y bądź LOL. Ja uczęszczam do grupy FPS-ów, kolega tak samo, bo wiecie, no.
Czy w klasie na informatyku są dziewczyny?
U nas w klasie są 4 dziewczyny, ale nie daję wam gwarancji, że u was w klasie też będą. W innych klasach, z tego co się orientuję, może ich nie być, ale no, u nas są akurat. Czy są jakieś turnieje w gry?
No u nas często zdarzają się turnieje, między innymi z LoLa i CSGO.
A brałeś w jakimś udział?
Nie brałem. A ty?
Ja też nie, ale brałem czynny udział w oglądaniu live'a na Facebooku i na <clears throat> YouTubie.
Wróciłbyś jeszcze raz do Gronowa? Wybrałbyś tę szkołę ponownie?
Wróciłbym jeszcze raz do Gronowa. Jest w niej przyjazna atmosfera, przyjaźni ludzie, no i przede wszystkim miła klasa i mili koledzy, jak ten tutaj.
Siema, albo ten tu. Czy poleciłbyś Gronowo?
Tak, poleciłbym Gronowo. Generalnie jest dobry osprzęt na kierunku informatyka, ale również i na innych kierunkach, tak jak logistyk, tak jak technik hotelarstwa i tak dalej. Pozdrawiam. To by było na tyle.
Dzięki za uwagę, ziomale. Zapraszamy na social media naszej szkoły. To jest Instagram.
Tutaj Facebook.
To YouTube.
Tutaj Maksio.
A jeszcze strona szkoły naszego informatyka. Polecam bardzo.
Pozdro, siema.
Nara. Nie ma.